Pijana kobieta zaatakowała pielęgniarkę i byłby to skrajny wyjątek, gdyby nie fakt, że coraz częściej o takich przypadkach słyszymy. Coraz więcej kobiet po spożyciu alkoholu za kierownicą i niestety nie same, tylko z dziećmi. Znany jest przypadek z mojego miasta, gdzie kobieta z trójką dzieci tak się właśnie wybrała, w takim stanie po spożyciu. Inna kobieta, również z dziećmi, awanturowała się pod jednym z supermarketów, również w moim mieście. Niedaleko mnie też jakaś kobieta wpadła do rowu. Okazało się, że pod wpływem jechała. Coraz więcej jest wysoko funkcjonujących alkoholiczek, czyli kobiet, które dobrze zarabiają, no ale piją, piją w pracy. I również w moim mieście. I to nie jest tak, że moje miasto jest takie patologiczne, tylko po prostu podaję przykłady z pierwsze lepsze z brzegu. Przyjmowała pani doktor pod wpływem alkoholu swoich pacjentów. Bardzo, bardzo widać, jak niektórym się nudzi, jak niektóre są nieszczęśliwe, nie mają co robić ze swoim życiem. I oczywiście, no wiadomo, wy kobiety lubicie sobie winko wypić, ale żeby potem siadać za kółkiem z dziećmi, to jest za dużo. Wschodnie standardy do nas przenikają, bo to nie tylko Polki, może przede wszystkim nie Polki, ale również Polki. I myślę, że tutaj faceci powinni troszkę za karczek wziąć i nauczyć odpowiedzialności i świadomości konsekwencji swoich czynów. Pijesz coś, cokolwiek, lepiej siedź w domu i dziećmi niech się zajmie druga połówka. O ile jest.